Witam ponownie na wystawie Charlotte Auto Fair, wiosna dwa tysiące szesnasty. Chevrolet Corvair, nie mylić z Corvette. Tylny napęd, silnik chłodzony powietrzem, silnik z tyłu w ogóle, taki konstrukcyjnie do Volkswagena Garbusa podobny, rzadko spotykany czterodrzwiowy model. Tu jakiś Hot Rod Forda. To jest M G T D prawdopodobnie, jakiś z wczesnych, starych modelów M G. To są w ogóle samochody, które tutaj są przygotowane do sprzedaży na aukcji. Pamiętacie, w poprzednim odcinku byliśmy na aukcji i tu oglądam jeszcze samochody, które będą na tej aukcji oferowane. Także nie ma cen przy tych samochodach, bo po prostu cena będzie taka, jaką się uzyska. Dwunastocylindrowa B M K siódemka. Tutaj też jakiegoś mamy chyba Forda Dodge Pickup. To jest ciekawy samochód Panther Calista. Firma Panther istniała w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. W latach siedemdziesiątych był taki Panther Lima chyba, który miał Vauxhalla mechanizmy, czyli oplowskie. Calista miał fordowskie elementy. Z reguły to były aluminiowe auta, aczkolwiek ten jest z fiberglassu, to znaczy ma plastikowe błotniki, jak mu tam postukałem. Także nie wiem dokładnie, z którego roku to jest. Była taka wersja lekka, za to lepsze osiągi miała właśnie ta plastikowa, aczkolwiek no to widać, że to jest plastikowe auto. To wygląda jak kit car. Nie wygląda zupełnie tak jak ten Cadillac. Cadillac wygląda solidnie, porządnie. To są e, lata no, troszkę starsze od mojego, gdzieś połowa lat pięćdziesiątych, bo już e, różni się tym, że przednia szyba jest dużo bardziej wygięta, jak widać, i, i tym się w zasadzie różniły te auta. Coraz bardziej Cadillac umiał też szyby wyginać, ale to ten styl z lat pięćdziesiątych. No, przepiękny ten Cadillac. A to już jest tandeta, to już jest ta część zlotu, gdzie szwarc, mydło i powidło można sprzedać. No, kompletne koła z oponami, różne opony. No, tutaj jest na przykład stoisko, gdzie sprzedaje się elementy do klasycznych samochodów, jakieś tam prędkościomierze, lampy, można sobie... Im bardziej popularny samochód, tym łatwiej części zdobyć. Te prędkościomierze, które tam w głębi widać, są do Chevroleta chyba z pięćdziesiątego piątego roku. Tu jest tylna lampa do pięćdziesiąt pięć Chevy. Więc po prostu jak ma się taki samochód, to wszystko jest ciągle produkowane, bo to są no, tysiące tych samochodów jeszcze w prywatnych rękach. Radioodbiorniki, które wyglądają jak stare, aczkolwiek mają nowoczesną elektronikę w środku.
Więc e, też wszystko można kupić. Tu jeden z osób, które wystawia towary, to nie jest auto na sprzedaż, oni tu przyjechali, są ludzie, którzy po prostu żyją z tego. Oni jeżdżą z jednego takiego miejsca na drugie, z jednego takiego zlotu na drugi i coś tam oferują do sprzedaży. A ponieważ to jest od czwartku do niedzieli, tutaj cztery dni się siedzi, no i trzeba to przyjechać i odjechać, no to mają takiego kampera zrobionego niedużym kosztem. Po prostu stara przyczepa kempingowa położona na ramę starej ciężarówki i już się ma kampera. Nie wygląda to zbyt pięknie, ale to nie jest takie istotne. Ważne, że to spełnia swoją, swoje zadanie. Trzeba mieć schodki, żeby się tam dostać, no bo to jest dużo wyższe niż zwykły kamper. A ja stąd uciekam, bo to nie jest miejsce przeznaczone do zwiedzania, więc tutaj o B M W pięćset czterdzieści po prawej stronie przez moment było widać. Tutaj jakiś Ford V osiem z lat trzydziestych późnych albo wczesnych czterdziestych, prawdopodobnie czterdzieste lata. Tutaj trochę starszy, to są lata trzydzieste, ten Ford to są lata trzydzieste. A gdzieś tam z tyłu, o ile pamiętam, no jest z tyłu kolejny. Ten nie ma w ogóle bocznych szyb, jak widzicie, tylko jest szmatka, jakby deszcz zacinał z boku, tu z boku Ford Pickup taki z, z vana zrobiony. A ten z tyłu już ma szyby normalne w drzwiach, więc jest trochę bardziej, trochę bardziej chroni od, od warunków atmosferycznych, ale to też, to też jakiś trzydziesty pierwszy rok, może trzydziesty drugi, wczesne lata trzydzieste taki samochód. Dlaczego w ogóle ja teraz, o, tu, to jest Honda, motocykl Hondy z wahaczem z przodu, taki trochę M Z-kę przypomina, widać na czym się M Z-ka wzorowała. Taki styl był, a może to Honda się na M Z-ce wzorowała, to całkiem możliwe, bo w tamtych czasach to Japończycy nie przodowali w niczym. Mustang, sześćdziesiąty dziewiąty rok, dziesięć tysięcy dolarów, silnik V osiem na sprzedaż. Troszkę w środku był podniszczony, podmęczony, ale tylko sześćdziesiąt jeden tysięcy mil przebiegu miał. Volkswagen Garbus, jakieś wczesne lata sześćdziesiąte, dziesięć tysięcy dolarów. Ja miałem takiego Volkswagena, nawet jeszcze starszego, bo miał płaską szybę mój, a ten ma giętą. Chyba że w moim po prostu ktoś wsadził płaską, a powinna być gięta, to też jest możliwe. Więc widzicie, że na tej części przypominającej tandetę to są i kompletne samochody na sprzedaż i, i nawet takie auta jak ten Viper, on też jest do sprzedania. Piękny Viperek, kabriolecik za jedyne pięćdziesiąt tysięcy dolarów, więc Ładnie się prezentuje. I choć Viper nie jest takim no, autem sympatycznym i miłym do jazdy na co dzień jak Mazda Miata, no to jednak coś w tym silniku V dziesięć i w tym dźwięku silnika jest takiego, że każdy by chyba chciał mieć, każdy miłośnik motoryzacji. A tu ktoś się ogłasza, że sprzedaje takie motorowery wstylowane, wzorowane na starych, w stylu starych pojazdów. Aczkolwiek są to współcześnie produkowane pojazdy kosztujące dwa tysiące dolarów, więc ciekawy byłby taki, taki pojazd do jazdy na co dzień. Mach jeden Mustang, czyli początek lat siedemdziesiątych, no mniej więcej współczesny mojemu Cougarowi. Ten jest w trakcie restaurowania, to znaczy tam w środku, chyba podejdę z drugiej strony, o ile pamiętam, przez szybę zajrzę i zobaczymy, ile, ile tam jeszcze do roboty jest w tym aucie. Nie wiem, nie pamiętam ceny, albo nie była cena wystawiona. Widzicie, nie ma tylnych siedzeń, tu, tu ciągle jeszcze do zrobienia, no ale, ale sylwetkę Mach jeden ma, ma przepiękną. Tam ludzie jacyś szli z kołami zakupionymi, więc coś tam ludzie kupują. Skoro wystawcy wystawiają, no to, to muszą być i kupcy, inaczej by wystawcy nie przyjechali. To jest oryginalny Willys z czasów drugiej wojny światowej, aczkolwiek no w obrzydliwym kolorze. No, taki Willys to jednak powinien być w kolorach militarnych, powinien być na zielono pomalowany, ale nie na taki zielony brzydki, tylko na taki zielony wojskowy. No. Dziadek Jeepa po prostu. A to Dodge Challenger, no, samochód, którym kiedyś byłem zakochany, dalej mi się bardzo podobają. Aczkolwiek no, ceny Challengerów są często zaporowe, po prostu nie są, nie są to tanie samochody i ten też nie jest tani, bo wystawca wystawił tu cenę dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Musiałbym sprzedać wszystkie moje samochody, żeby kupić jednego takiego Challengera, a potem byśmy się kłócili wszyscy, kto ma nim jechać. Także tu w ogóle się dealer sprzedaje. Dealer tu spod Charlotte z południowej Karoliny. Takiego Buicka z sześćdziesiątego trzeciego roku ma za dwanaście tysięcy dolarów do sprzedania. Obok jest przepiękny Chevrolet Impala Bel Air, pięćdziesiąty ósmy rok. pięćdziesiąty ósmy rocznik Chevroleta to jest moim zdaniem najpiękniejszy, najpiękniejszy Chevrolet. W ogóle też i Oldsmobile z tego roku, i Pontiac, i Cadillac. No wszystkie auta są bardzo ładne z tego roku, zwłaszcza auta z General Motors. Bardzo mi się ten styl podoba i szkoda, że go tak szybko zarzucili, bo już pięćdziesiąty dziewiąty już zupełnie inaczej wyglądał. To był jeden rok, jak to auto produkowali. I Dawniej pięćdziesiąty piąty, szósty, siódmy Chevrolety były bardzo popularne wśród kolekcjonerów. pięćdziesiąty ósmy był dużo tańszy, ale to się niestety zmieniło i, i teraz pięćdziesiąty ósmy są droższe od, od tych poprzednich modeli. Tutaj jakieś też auta odrestaurowane, czy w czasie, w trakcie restauracji. To jest Cord osiemset dwanaście. Cord osiemset dziesięć, osiemset dwanaście produkowali je tylko dwa lata, trzydziesty szósty i siódmy rok. Samochód z przednim napędem, skrzynia biegów przed silnikiem, półautomatyczna. Taki konstrukcyjnie bardzo podobny do, do Citroena B L jedenaście i być może wzorowany na nim trochę, bo w trzydziestym czwartym roku Citroena wyprodukowano tego dwa lata później. Tu są rury takie, tymi rurami, jak to była wersja z kompresorem, właśnie osiemset dwanaście miał kompresor, to tamtędy wychodziły rury chromowane, takie przepiękne w tym Cordzie. Cord już w dwudziestym dziewiątym roku robił auto z przednim napędem, także to nie przedni napęd podpatrzył od Citroena, ale samą tą koncepcję tego auta być może trochę. No, ten jeszcze nie jest w pełni odrestaurowany. To było chyba pierwsze auto, które miało chowane reflektory, reflektory schowane za klapkami. To jest oryginalnie przed wojną właśnie Cordy już miały takie reflektory. Ale problemy były z jakością tych Cordów i po prostu no, po dwóch latach zaprzestano produkcji, niewiele ich wyprodukowano. Mimo że w momencie jak debiut tych samochodów był na, w Nowym Jorku na wystawie, to tłumy oblegały ten samochód, masę zamówień, tutaj jakiś Plymouth za trzynaście tysięcy dolarów. Masę chętnych było ze względu na fantastyczny, futurystyczny wygląd tamtych Cordów, ale, ale niestety jakość i problemy z tymi autami spowodowały, że bardzo szybko entuzjazm z-, opadł i nikt tych samochodów nie chciał kupować. Tu jakiś Chevrolet Monte Carlo to jest jakiś siedemdziesiąty czwarty rok, może mniej więcej. No ruina taka, tam ja potem się przyglądałem na szybie, chyba dwieście pięćdziesiąt dolarów byłem w stanie wyczytać, że za dwieście pięćdziesiąt dolarów to auto jest do sprzedania. A może coś przegapiłem, niewyraźny był ten napis. W każdym razie no nie jest to jeszcze auto takie kolekcjonerskie. Jakby był w dobrym stanie, no to byłby pewnie wart tyle, co, co mój Merkury z dwanaście tysięcy, ale, ale ponieważ nie jest w dobrym stanie, to trzeba by dołożyć do niego z dwadzieścia pięć, żeby go doprowadzić do takiego stanu, w którym byłby wart dwanaście. Ten garbus fajnie ma zrobione to, wszystkie chromy ma na czarno pomalowane, tylko jak się przyjrzeć z bliska, to takie dziadostwo zrobione, to znaczy, nie wiem, ktoś to malował pędzelkiem, ale mu ręka drgała i ładniej z daleka niż z bliska wygląda, tak to trochę pozaciągane to jest, ale, ale w ogóle fajnie się prezentuje. Bardziej mi się podoba takie na czarno wykończenie wszystkiego niż, niż na biało, na przykład na ciemnym samochodzie.
Tutaj co my tu mamy? Oldsmobile Cutlass Supreme z siedemdziesiątego drugiego roku. Kabriolet za osiemnaście tysięcy pięćset. Też w dość ładnym stanie samochód. Tutaj jest przepiękny, znaczy przepiękny Pontiac Bonneville za osiemnaście tysięcy. Nie wiem dokładnie, który to rok, ale jakieś późne lata, znaczy wczesne lata sześćdziesiąte może, około sześćdziesiątego piątego roku. Tylko fantastyczne są te szyby. Patrzcie, jak powyginali te szyby. Ta tylna no niesamowicie jest wygięta, także wtedy to co roku starali się coraz bardziej te szyby wyginać. To był taki okres, że, że właśnie modne były takie mocno wygięte te szyby, a, a technologie były coraz lepsze, więc, więc tak to wyglądało. A tu ambulans, który nie jest częścią wystawy, tylko po prostu stoi, jakby komuś miał zawał serca, zasłabł, cokolwiek się stało, on to jest gotowy ambulans, żeby kogoś odwieźć do szpitala. Więc też się mu przyjrzałem. W środku ładnie laptopik ma zamontowany, także kierowca ma dostęp do laptopu. No i zajrzałem też z tyłu. Widzicie, że aerodynamiki to nie ma, podwoziowo to jest ciężarówka, ale po prostu w Stanach uważają, że ważniejsze jest, żeby było miejsce, żeby się zająć pacjentem. Także po prostu tam ten ratownik medyczny ma dużo miejsca, żeby ratować pacjenta. No i na koniec wróćmy jeszcze na aukcję, gdzie właśnie jakaś dziewczynka kupiła sobie Mustanga, a następne auto na sprzedaż wystawione to Porsche Boxster i licytujący ten, znaczy ten podbijający cenę koniecznie ją tu namawia, że powinna sobie Porsche też kupić, bo jak już ma Mustanga, to Porsche by jej też pasowało.
Anybody on the Mustang? ten two. ten two last call. Hey, it's gonna be sold. You do they know it. I got ten one, ten two, ten two, one, two. Sold to the little girl. Sold to the little girl. ten thousand one hundred dollars. That number is two eighty-nine. two eighty-nine.
I told you that was a graduation present, but she's not old enough to graduate yet. What grade are you in, sweetheart? Fifth grade.
Fifth grade and already got you a car.
You got a way to go yet.
Look out here.
Better, let, better get Daddy to give you the keys, though, okay? You put them up so you're ready to drive. Number forty-one is a ninety-nine Porsche Boxster. Power convertible top with a hard top. Triptronic transmission, cold air, leather, low, low miles. What's the miles on that car? twenty-five thousand miles on a ninety-nine Porsche.
Hey, everybody wants a Porsche now. Everybody wants a Porsche now. Yeah, take a look right here. twenty-five, twenty, twenty-five, twenty, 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 fifteen thousand dollars, fifteen thousand dollars, fifteen, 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 twenty. How much you want to give, sir? Twelve thousand dollars. Twelve thousand. Ten thousand. Ten thousand dollars, ten. I got eight thousand dollars, nine thousand dollars. Nine, eleven, ten, eleven, ten thousand, eleven thousand, eleven, eleven, ten, eleven, eleven thousand, ten, eleven. I got ten thousand, eleven, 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 ten, five, now eleven grand, eleven, now five, eleven, now five, eleven, now five, five, eleven, five. How many miles?
twenty-five thousand miles.
twenty-five thousand right now. I got eleven five, is that right?
Only
Don't tell nobody. eleven five, twelve grand. Hey, twelve five, nine, eleven, five, twelve. Hey, twelve five, nine, eleven, five, twelve, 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 twelve. Hey, twelve, hey, twelve. Hey, folks, if we was out in the country somewhere on a dirt road, and we was out on a dirt road, farmhouses two miles apart, this car out in the front yard is worth that sitting right there on a dirt road. We're in the big city right here, and I'm trying to get eleven, twelve thousand dollars. eleven, five, twelve grand. You got twelve, five. Lord have mercy. Can you be it? Yeah, anybody can be it. twelve, five. That is cheap. Hey, Mark, you look like a Porsche kind of guy. twelve thousand dollars. twelve now five, twelve now five. I got twelve now five, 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 twelve, five. Yeah, it's got a motor in it. twelve five. Take a peek back there. twelve five. twelve five, five, five. twelve five. Now thirteen. thirteen thousand dollars. Hey, twelve five, thirteen. thirteen. Whoa, whoa. On this one right here, they put it up in the front.
it's the other end.
It's on. It's on the. Where'd the motor go? thirteen grand, twelve five, thirteen. Hey, it's got one. It's got one. thirteen thousand dollars. Hey, twelve five, thirteen, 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 twelve five, thirteen, twelve seven and a half. twelve seven and a half. Now thirteen, thirteen, now two and a half. thirteen, two and a half. thirteen, nine, two and a half, thirty-nine, two and a half. thirty-nine, two and a half. On the porch right there. thirteen thousand dollars. How many miles on that car? twenty-five thousand right now.
twenty-five thousand.
twenty-five thousand. thirteen thousand. thirteen, two and a half. thirteen, nine, two and a half. Eight, thirty-nine, eight, chopper, chopper. thirteen, two and a half. thirteen, two and a half. thirteen thousand, nine, two and a half. Eight, thirty-nine, two and a half, two and a half, thirty. Two and a half, now five. Eight, thirty-five, five, two and a half, five, seven and a half. Eight, thirty-nine, seven and a half, seven and a half, thirty-five, seven and a half. Eight, thirty-five, seven and a half. thirteen, five, seven and a half. Hey, sweetheart, sweetheart, you need your Porsche now. You got a Mustang. You need a Porsche.
Seven high. Seven high. You need a Porsche. All right, thirteen high. You got it? Thirteen high. You got it? thirteen five. Seven high. thirteen five, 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 nine, seven high, seven high, seven high. Whoa, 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 whoa. I got thirteen five again. thirteen five, seven high. thirteen seven high. thirteen five, seven high. five, seven high. I got thirteen five, nine, seven high, seven high, thirteen five, seven high. Anybody? Hey, thirty-five. I got thirteen five, seven high. You own in. thirteen seven high on the Porsche. thirteen seven high. Kendall, what's it gonna have to do? fifteen grand? Whoa, we awfully close, ain't it? fifteen grand. Talk to him. All right, let's try the next one right here. I hate to get that close, but take a look right there. Appreciate you. Appreciate your bid, really do.